Niech pan coś weźmie. Niech
Panie pośle Czarnek, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu.
pan się zrobił, panie pośle, pan się zrobił cały czerwony. Zaczynam się martwić. Czy jest na sali jakiś lekarz, bo panu Czarnkowi skoczyło ciśnienie niebezpiecznie.
Panie pośle Czarnek, na podstawie artykułu sto siedem. Pani minister, pani minister, pani minister, pani minister.
Ja wiem, słowo willa denerwuje. Ma pan już dwa, dwa, dwie sprawy do prokuratora, dwie sprawy i będzie pan miał zarzuty. Rozliczymy pana za to. Rozliczymy pana za szastanie publicznymi pieniędzmi. Według uznania, bez kryteriów i bez przyzwoitości.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, otrzymałem takiego es em esa od jednego z dyrektorów szkół i myślę, że on jest świetnym podsumowaniem tego, co się dzieje w Ministerstwie Edukacji Narodowej. Ministerstwo Edukacji Narodowej uważa, że świadectwa zgodne ze stanem faktycznym są nieważne, bo są niezgodne z rozporządzeniem, które co prawda jest nieaktualne, ale nikt go nie znowelizował, więc jest nadal obowiązujące. Proszę Państwa, trzeba sięgnąć do klasyki polskiego filmu i powiedzieć: niezły macie siostry bałagan w tym archeo. Niezły macie bałagan w tym archeo. Tylko szkoda, tylko szkoda, że kosztem tego bałaganu dzielicie się z tysiącami uczniów, którzy dzisiaj i rodziców, i rodziców uczniów, którzy dzisiaj cierpią z powodu tego bałaganu, tego niechlujstwa, zaniedbania i nie uczestniczą w rekrutacji albo w ramach tej rekrutacji są odrzucani na etapie ubiegania się o y, y, przyjęcie do szkół, do szkół średnich. To jest dramat, to jest dramat. Takiego dramatu w ministerstwie jeszcze nie było. Ale wiecie Państwo, pośród wszystkich, pośród wszystkich rzeczy, zaniedbań, niechlujstw, yy, dramatów w szkole zaledwie po półtora roku rządzenia przez najgorszą minister edukacji narodowej w historii Rzeczpospolitej Polskiej, w historii najsłabszego rządu trzeciej Rzeczpospolitej Polskiej. O tym wszystkim będą mówić moi przyjaciele, posłanki i posłowie, posłowie Prawa i Sprawiedliwości za chwilkę, pewnie w kilkudziesięciu pytaniach. Jedna rzecz jest najbardziej dramatyczna. Pani minister, dlaczego pani tak bardzo nie lubi narodu polskiego? Dlaczego pani do tego stopnia nie lubi tego narodu, że pani nawet rezygnuje z nazwy minister edukacji narodowej? Dowodów na to jest ogromnie wiele, bo przecież to jest szatkowanie lektur, wyrzucanie z lektur obowiązkowych tego kodu genetycznego narodu polskiego. To jest kwestia wpływania niezgodnego z konstytucją na działania, które mają zmierzać do demoralizacji, deprawacji dzieci, niezgodnie z prawem rodziców do wychowania dzieci zgodnie ze swoimi przekonaniami, ze swoim światopoglądem. Dlatego, pani minister, Takie świadectwo szkolne za chwilkę pani wręczę, mam nadzieję, że pani przyjmie. Z tego świadectwa wynika prosta rzecz. Pośród wszystkich niedostatecznych ocen z przedmiotów takich jak polski, matematyka, fizyka, chemia, historia, jest jednak jedna ocena celująca. Celujący za zdradę narodową. Za zdradę narodową. I jeszcze ma pani szczególne osiągnięcia. Realizacja ideologicznej i politycznej agendy kosztem jakości edukacji, antypolska propaganda, likwidacja prac domowych, ograniczanie fizyki, chemii, historii, religii, edukacja seksualna wbrew rodzicom. Nie otrzymała pani promocji do dalszego pełnienia funkcji edukacji narodowej, ministra edukacji narodowej. Wie pani dlaczego? Dlatego, że pani nigdy porządnie nie przeprosiła również za te haniebne słowa. Za te haniebne słowa w rocznicę wyzwolenia Auschwitz-Birkenau. Haniebne słowa oskarżające naród polski, naród polski o to, że to my i nasi rodacy budowali obozy pracy, które następnie zamienili się w obozy koncentracyjne. Wstyd, hańba, skandal, pani minister. Do dymisji.
I zapraszam pana posła Dariusza Piontkowskiego, który będzie kontynuował.
Widać, że w PiSie nerwowo, skoro panu Czarnkowi przypomniało się, że coś wie o oświacie. Ale kompromitacja. Ludzie, pytacie o programy nauczania. Pan nawet nie wie, panie Czarnek, że programów nauczania nie kształtuje minister edukacji narodowej. Więc pan tego nie wie. Jest to wyjątkowo kompromitujące. Proszę uspokoić.
Pani, po, pani minister, chwileczkę. Pani minister, chwileczkę.
No poczekam, bo tu bezdomna posłanka się denerwuje.
Pani poseł, pani poseł, zwracam pani uwagę, że zakłóca pani obrady Sejmu. Proszę kontynuować, pani minister.
Uspokojeni? No to posłuchajcie. Po pierwsze, nie wiem, gdzie pan Czarnek się podział, ale może się dowie, czym zajmuje się Ministerstwo Edukacji Narodowej. Otóż Ministerstwo Edukacji Narodowej nie zajmuje się programami nauczania, tylko podstawami programowymi. Można to było ogarnąć przez parę lat. Nawet pytania nie umiecie zadać porządnie. Nie mówiąc już o steku bzdur i pomówień, no ale czegoż się spodziewać po dzbanie roku. E... Ale co żeście zrobili z oświatą? Co żeście zrobili z oświatą? To może sobie przypomnimy. Wynagrodzenia nauczycieli w waszych czasach najniższe, nie wzrastały. Nauczyciele, kiedy...
Pani minister, pani minister, ja bardzo panią przepraszam.
Przy... Czy...
Szanowni państwo, ja nie słyszałam oburzenia, jak przemawiał tutaj wasz kolega, pan poseł Czarnek, który co drugie słowo obrażał panią minister Nowacką. Nie słyszałam tego. Proszę się uspokoić, bo naprawdę będę wyciągać konsekwencje regulaminowe. Naprawdę chcecie tego państwo dzisiaj? Trochę mniej emocji. Pani minister, pani minister, jeszcze chwileczkę.
Część z państwa,
Chce pani ze mną jeszcze podyskutować, pani poseł?
Proszę o trochę spokoju i trochę mniej emocji, a jeśli macie emocje, nad którymi nie panujecie, proszę iść się przewietrzyć przed Sejm. Bardzo proszę, pani minister.
Państwo zapominają, że debatę o oświacie słuchają też dzieci i młodzież. I może byście chociaż przez chwilę, państwo posłowie z PiS, postarali się być dla nich jakimkolwiek wzorem, niekoniecznie negatywnym. Od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku szkoła po, do, szkołę, przejęliśmy władzę i zastaliśmy szkołę w kryzysie. Zideologizowaną, niewydolną i kompletnie nieprzystosowaną do warunków zmieniającego się świata. Pamiętamy wszyscy protesty przeciwko destrukcyjnym działaniom waszego rządu. Protest nauczycielek i nauczycieli w dwa tysiące dziewiętnastym roku doprowadził do tego, że prestiż zawodu nauczyciela drastycznie spadł, a nauczyciele czuli się zrezygnowani, pracując w takich warunkach.
Pani Marszałkini, Wysoka Izbo! Z jednej strony jesteście przeciwko ideologii w szkołach, a z drugiej chcecie do nauki ideologii przymuszać dzieci i młodzież. Bo czym innym jak nie ideologią jest religia katolicka? Z wielu ideologii trudno znaleźć bardziej szkodliwą dla psychiki dziecka. Straszenie grzechem śmiertelnym, piekłem, wiecznym potępieniem to z pedagogicznego punktu widzenia dla psychiki ośmiolatka niezłe przegięcie. Dlatego tak, stop ideologii katolickiej w polskich szkołach. Czas na szkołę świecką, przyjazną, empatyczną i taką, która nauczy umiejętności społecznych i tego, jak dać sobie radę w życiu i jak uchronić się przed teoriami spiskowymi, które jak widać nas zalewają. Możemy to zrobić za pomocą krytycznego myślenia. Jedna trzecia absolwentów polskich szkół wierzy, że dinozaury żyły razem z ludźmi. Tymczasem w Szwecji ten odsetek wynosi cztery procent. Dlaczego tak się dzieje? Może dlatego, że w Szwecji zamiast lekcji religii jest więcej biologii.
I bardzo dziękuję, pani poseł. Bardzo dziękuję.
Pan minister Czarnek, popularnie nazywany filantropem, przyznawał wille, um, przyznawał nieruchomości, apartamenty różnym organizacjom, które, które miały nawet negatywną ocenę merytoryczną.
Wykluczę zaraz panią z obrad.
Miały negatywną ocenę merytoryczną. My odzyskujemy pieniądze. Odzyskaliśmy już, odzyskaliśmy już prawie trzy i pół miliona złotych. Niech pan coś weźmie. Niech
Panie pośle Czarnek, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan e, obrady Sejmu.
pan się zrobił, panie pośle? Pan się zrobił cały czerwony. Zaczynam się martwić. Czy jest na sali jakiś lekarz, bo panu Czarnkowi skończyło ciśnienie niebezpiecznie.
Panie pośle Czarnek, na podstawie artykułu sto siedem. Pani minister, pani minister, pani minister, pani minister.
Ja wiem, słowo willa denerwuje. Ma pan już dwa, dwa, dwie sprawy do prokuratora. Dwie sprawy i będzie pan miał zarzuty. Rozliczymy pana za to. Rozliczymy pana za szastanie publicznymi pieniędzmi. Według uznania, bez kryteriów i bez przyzwoitości. I tak jak pana, to wielu innych będziemy rozliczać w tym i w innych resortach za wasze Doczekacie, nie bójcie się. Mało kto wie, ale był taki program wsparcia edukacji. Wsparcie było jedna czwarta do województwa pana ministra Czarnka. Tak szastał publicznymi pieniędzmi, że z całej Polski jego województwo otrzymywało najwięcej środków. Ale bardzo dużo się zmieniło, proszę państwa, bo my zmieniamy polską edukację. Kuratorzy są kuratorami niepolitycznymi, kuratorami, którzy są realnym wsparciem dla uczycieli. I dzisiaj oglądający nas państwo doskonale wiecie, że znaliście nazwisko chociażby krakowskiej, małopolskiej kurator. Nie wiecie dzisiaj, kto jest kuratorem, bo zajmuje się pracą, a nie polityką, bo zajmuje się kontaktami z nauczycielami, ze szkołami. I ci, którzy wiedzą cokolwiek więcej o świecie, w tej chwili zamilkli.
Kurator z Małopolski miała postępowanie dyscyplinarne i w ogóle nie powinna być kuratorem.
Dalej.
Panie pośle Kmita.
Przyjęliśmy politykę transformacji cyfrowej edukacji. To jest realizacja kamienia milowego K P O. Wy żeście tego nie zrobili. Byliście skłonni rozdawać laptopy bez polityki, która by tłumaczyła, czemu to się wydarza. E, mamy ponad pięć miliardów z K P O, które trafią do szkół na modernizację sieci w szkołach, na zestawy do prowadzenia zdalnych zajęć, laboratoria STEM i A I oraz na cyfryzację egzaminów zewnętrznych. Tyle mówicie o wsparciu e, dla małych środowisk i ratowaniu szkół? No to przypomnę, zamknęliście, e, za waszych czasów zostało zamkniętych tysiąc czterysta trzydzieści pięć szkół. tysiąc czterysta trzydzieści pięć. I nie mieliście żadnego programu inwestycyjnego, który wspierałby małe szkoły. Żadnego. Mieliście program, który wspierał willę kolegów. My w tej chwili mamy program, który wspiera małe szkoły i ustawę, która pojawi się w konsultacjach, dotycząca wsparcia dla małych środowisk, żeby małe szkoły mogły przetrwać. Bo to, panie Czarnek, jest patriotyzm, żeby wspierać społeczności lokalne, a nie żeby krzyczeć i wycierać im sobie gębę.
Ile pani sal gimnastycznych wybudowała w tych małych szkołach? Niech pani powie, ile?
Dalej, programy Młodzi Obywatele, Odkrywcy i nasze tradycje, bo my wspieramy organizacje pozarządowe, a nie z nimi nie walczymy.
Ja pani powiem, zero, zero.
Dalej, religia w szkołach. sześćdziesiąt dziewięć procent aprobuje niewliczanie oceny z religii do średniej na koniec roku szkolnego. siedemdziesiąt procent aprobuje łączenie klas na lekcji religii w sytuacji, gdy jedna z klas w klasie uczniów uczęszczających na religię jest mniej niż siedem osób. pięćdziesiąt osiem osób, pięćdziesiąt procent osób ogra-, e, popiera ograniczenie lekcji religii w szkołach publicznych do jednej godziny tygodniowo, w tym trzydzieści procent wyborców PiS.
To była dobra debata, bo ona udowodniła, że mamy do czynienia z najgorszym ministrem edukacji w historii trzeciej Rzeczypospolitej Polskiej, w najsłabszym rządzie w historii trzeciej Rzeczypospolitej Polskiej. Z czego to wynika? Proszę Państwa, mieliśmy tu do czynienia z serią kłamstw i manipulacji. Kilka z nich rozszyfrujmy. O tym mówiła wielokrotnie również pani minister Lubnauer.
Otóż to, że nauczyciele początkujący mają wynagrodzenie zbliżone do minimalnego wynagrodzenia, wynika z faktu, że to myśmy podnieśli minimalne wynagrodzenie z biedy nieprawdopodobnej. tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych dawaliście ludziom na minimalnym wynagrodzeniu, a nauczyciele wchodzący do zawodu zarabiali tysiąc dziewięćset złotych na rękę. tysiąc dziewięćset złotych na rękę. To myśmy podnieśli wynagrodzenie minimalne dla wszystkich, dla wszystkich, pani poseł, z tysiąca siedmiuset pięćdziesięciu złotych do grubo ponad cztery tysiące złotych. A tym samym wynagrodzenie minimalne dla nauczycieli początkujących wchodzących do zawodu wzrosło o sto procent. sto procent! I to jest, i to jest prawda o wynagrodzeniach, a nie, nie manipulacja, którą państwo urządzacie. Państwo podnieśliście wynagrodzenie raz o trzydzieści procent, z czego dwadzieścia procent z tych trzydziestu było zarezerwowane przez nas, pani minister, i to było przygotowane, proszę tutaj nie kłamać, i tym się chwalicie. Ale już tegoroczne podniesienie wynagrodzeń jest po prostu dramatyczne i dlatego nauczyciele dzisiaj mówią wprost, to jest zmarnowany rok, zmarnowane szanse. To jest jedna z manipulacji. Druga, to jest oczywiste, pani minister, że ja powołałem komisje eksperckie do tego, żeby zaczęły odchudzać podstawę programową tylko w jednym celu. Chodziło o to, chodziło o to, żeby zmniejszyć liczbę godzin w tygodniowej siatce godzin tak, ażeby w klasach najstarszych, siódma, ósma klasa podstawówki i w klasach szkół średnich zmniejszyć obciążenia, ale nie kosztem polskości, nie kosztem programu nauczania patriotycznego. Trzeba zmniejszyć liczbę godzin po to, żeby ci uczniowie rzeczywiście mogli uprawiać sport, mogli rozwijać swoje zainteresowania, chodzić na rozmaite dodatkowe zajęcia. Ale tego pani nie zrobiła. Zamiast tego pani wyrzuciła, wyrzuciła ze szkoły polskość. Wychowanie patriotyczne, o czym wielokrotnie tutaj pani, wielokrotnie mówiliśmy. Inwestycje w oświacie. Na miły Bóg. No niech pani już więcej nie straszy, bo to jest naprawdę śmieszne wręcz. No, dwa postępowania w prokuratorze. Ja mam z dziesięć albo piętnaście. Z dziesięć albo piętnaście postępowań. Tylko co z tego wynika? Wynika z tego fakt na przykład następujący. Fundacja pod Damaszkiem, którą pani szkaluje, szkaluje i która odpowiada mniej więcej raz na dwa tygodnie na absurdalne pisma C B A, A B W i wszystkich innych służb, prowadzi świetne korepetycje dla dzieci z domu samotnej matki, dla dzieci najuboższych w centrum Lublina za własne pieniądze. To jest dla pani coś, co psuje edukację? Czy to jest właśnie inwestycja w oświatę? Takie są te, takie są te inwestycje. Mówi pani, że y, y, oceny ekspertów były negatywne. Tak niekiedy były. Na przykład była negatywna ocena ekspertów na zakup samochodu nowego, który dowozi od dwóch lat dzieci niepełnosprawne do szkoły specjalnej w Warcie. Nie kupiłaby pani tego samochodu, a ja kupiłem ten samochód po to, żeby dzieci do szkoły specjalnej jeździły w godnych warunkach, bo o to chodziło.
Ile pani przeznaczyła pieniędzy na nowe szkoły specjalne? Ile? Niech pani powie ile. Ile pani przeznaczyła pieniędzy na nowe sale gimnastyczne? Niech pani powie, ile mają dzisiaj samorządowcy, którzy prowadzą szkoły, na inwestycje w szkoły? Zero. Okrągłe zero. Ostatnie inwestycje właśnie kończą z Polskiego Ładu. I obraz tego wszystkiego jest następujący. Niedawno, trzy miesiące temu, otwieraliśmy nowiusieńką salę gimnastyczną w niewielkiej szkole w Łuszczowie, w gminie Wólka pod Lublinem. Sala gimnastyczna w tej tylko jednej gminie kosztowała dziesięć milionów złotych. Te dziesięć milionów złotych gmina pozyskała z naszych inwestycji w oświacie. Przyjechał nazajutrz do województwa lubelskiego pan poseł, pan minister Nitras i przywiózł pieniądze na rozwój infrastruktury sportowej w szkołach. Na całe województwo. Wiecie ile? dziesięć milionów. Przecież to jest wstyd. To jest niebywała hańba. Okradliście samorządy, nie inwestujecie w oświatę, szkalujecie dobre imię tych, którzy zbudowali szkoły specjalne, sale gimnastyczne, rozbudowali szkoły, zmodernizowali szkoły, wyposażyli w najnowocześniejszy sprzęt w Europie.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia!